Cześć. Wielu z Was chciałoby pogodzić i psa, i ogród. Ja dzisiaj Wam pokażę taki patent, takie właśnie kompostowniki. Potrzebowałam, mam tutaj takie jeziorko i potrzebowałam je po prostu ogrodzić przed dziećmi, przed psami. I wpadłam na taki pomysł, żeby sobie takie kompostowniki właśnie z siatki zrobić. One mają tą zaletę, że na dole upycham tu akurat jakieś liście i inne rzeczy, które po prostu trafiłyby normalnie na kompost. One się sobie tutaj przerabiają, a wyżej zrobiłam takie grządki. Tu mam akurat pomidory, paprykę, selery też widać. Jest to o tyle fajne, że pies biegnąc, nawet jeżeli chce tutaj osikać, to nie są osikane grządki i rośliny. Pokażę Wam, bo mam ich więcej. Chodźcie za mną. Tutaj mam dalszą część właśnie tego mojego stawiku ogrodzoną z tymi oto kompostownikami. Mam tutaj buraki, pietruszkę, pora, czy też cukinię. I mimo tego, że psy biegają, tak, że może tutaj pies podnieść nogę, nasikać, to nasze warzywa są cały czas czyste i w żaden sposób tutaj nie dotknięte psim moczem.
I need you here by my side. You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other.